Chodź tu miła, będziesz ze mną wino piła. Będziesz wino piła. Chodź tu miła, będziesz ze mną wino piła. Będziesz wino piła.
Przez cały tydzień prognozy zapowiadały deszcze na sobotę, a tu dzisiaj taka pogoda. No jest trochę pochmurno, ale momentami wychodzi słońce. No cóż, w związku z tym nie zaplanowałem żadnej wycieczki. Tak wokół komina. Sezon letni się w zasadzie skończył. Zaczął się sezon jesienny. No żeby tylko jeszcze pogoda była zgodna z weekendami, odpowiednia. No ja nie lubię jeździć w deszczu, więc wszystkich purystów, którzy mogliby protestować, że się da jechać w deszcz, no może się da, ale ja nie lubię. Żeby było tak jak teraz, to będzie przepięknie. No to teraz czas na posiłek. Zupkę wezmę sobie na później. A więc kawka. Pogoda się pogorszyła trochę. Więcej chmur się pojawiło. Chłodny wiatr. Mm, gorąca kawka, pyszna rzecz.
Słaby mam ten sezon. Nie jestem z siebie zadowolony. Jakoś trochę życie nie pozwalało. Z czasem, ze zdrowiem. Niewiele jeździłem w tym roku. Mam co prawda jeszcze jeden film w zanadrzu. Niewiele publikowałem, bo jeździłem koło domu. Nie udało mi się wybrać w żadną dalszą trasę. I nie to, żebym się tłumaczył. Niby nie mam z czego, <clears throat> ale jestem zły na siebie. No i na ten zbieg okoliczności, że jak nawet bym miał czas, to pogoda była kiepska ostatnimi tygodniami, weekendy jakoś tak no, nie była życzliwa dla rowerzystów, a ja w deszczu to nie lubię jeździć za specjalnie, ani w dużym wietrze, no ale jeszcze wiatr to jest kwestia kondycji, wysiłku, a, a deszcz no to no nieprzyjemnie. Także no sezon nie zamykam, to nie jest żadne podsumowanie, ale zadowolony to ja z siebie nie jestem. Póki co. No i jesień no jakoś tak straszy, że nie będzie tak piękna jak w zeszłym roku. Na najbliższy weekend zaplanowałem ze znajomymi wyjazd na kawałek Green Velo z Augustowa do Białegostoku. No i denerwuję się, czy, czy będzie pogoda. Nie wiem, czy mi, czy mi się będzie udało nagrywać. No przede wszystkim nie wiem, czy się zgodzą znajomi. Mam jeden filmik w zanadrzu z wycieczki, ee, którą jakąś tam sobie wymyśliłem trochę w Warszawie. No i właśnie w Warszawie okazało się, że jazda jest tak trudna w sumie. Dużo ludzi. No trzeba oczywiście uważać, auta, piesi. No i ścieżki no, nie mają ciągu, też nie ułatwia to sprawy. Jest fragment fajnej ścieżki. Przychodzi mi do głowy, że można by jednak spróbować coś nagrać, ona się nagle kończy. Także mm, z tej wycieczki będzie jakiś szorcik. Nie miałem niestety czasu go zmontować, ale jakiś, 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 jakąś zajawkę wrzucę. Natomiast jeździłem głównie tak koło domu, takie jednodniówki nie były jakoś szczególnie w moich oczach um, atrakcyjne, więc nie nagrywałem.
Ale dzięki tej wycieczce po Warszawie, czy po fragmencie Warszawy, tym bardziej doceniam okolicę, w której jestem. Akurat tutaj się zatrzymałem, bo jest chatynka i no pewnie słychać w tle co chwila jeżdżące auta. To nigdy nie było, wydawało mi się, tak mocno uczęszczane skrzyżowanie, ale dziś jest sobota, może ma to jakiś związek. Natomiast ten ruch jest niczym w porównaniu z tym, co przeżyłem na Białołęce, czy, czy, czy w, na Pradze, północ w Warszawie. No nie to, żebym sobie nie poradził, tylko że frajdy to tam jest niewiele zjeżdżenia. Mm, kawusia. Fajny ten kubek. Dobrze trzyma ciepło. Już dobrych parę minut, tu jest chłodno, wiatr wieje. Naprawdę jestem z niego zadowolony. Ja będę się zbierał. Muszę tu ogarnąć. No nie zrobiłem może jakiegoś bałaganu, ale wiadomo. E, nie wiem. Jeszcze do domu, no mam co najmniej dwadzieścia, ale miałem chęć pojechać taką pętelką trzydzieści siedem, a jest mi chłodno. Co prawda mam jeszcze jakiś polar ze sobą, ale patrzę na niebo. Może jeszcze na razie nie będzie padało, zapo- deszcz zapowiadany jest w nocy. No ale zobaczymy, jak się będę czuł, bo naprawdę jakąś słabą kondycję mam w tym roku. No i ze zdrowiem tak w kratkę i pracę zmieniałem. A wiadomo, że jak się... To w sumie pracuję teraz w trzeciej firmie w tym roku. Zmieniłem na wiosnę i teraz drugi raz. Jak się nie ma stabilności, to, to ich z hobby jest jakoś tak trudniej. Trudniej z planowaniem, trudniej z różnymi rzeczami, wiadomo. No ale cóż, w takich warunkach też trzeba sobie radzić. Nie poddaję się na razie, jakby co. Więc no chyba co, do zobaczenia na szlaku.
Jednak kawa.